Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki. Rozpoczynamy nasz weekendowy program, podsumowanie sytuacji z ostatniego tygodnia, no i spojrzenie na nowy tydzień, najważniejsze wydarzenia gospodarcze i dodatkowo najciekawsze instrumenty finansowe właśnie na wykresach w ramach analizy technicznej. Partnerem programu jest EXANTE, broker, który dostarcza blisko 1 milion wybranych produktów. Oczywiście platformę też później pokażę, kiedy będziemy spoglądać na notowania, natomiast jak to mówią, każdy znajdzie coś dla siebie i inwestorzy, i spekulanci, i traderzy, i tacy, którzy lubią na lokalnych rynkach handlować, a także tacy, którzy lubią wychodzić gdzieś poza, no załóżmy w naszym przypadku Polskę i właśnie nie tylko na tych rynkach głównych lubią handlować, ale także na rynkach wschodzących, bo takie ze swoimi instrumentami najbardziej popularnymi również są w ofercie tego brokera. Ale przechodząc już do konkretów, może jeszcze szybkie podsumowanie sytuacji na indeksach. Widzimy, że w tym ostatnim tygodniu kierunek ostatecznie <clears throat> był z jednej strony zaznaczony w końcówce sesji piątkowej, to jeszcze przed tygodniem, natomiast ten tydzień nie przyniósł ostatecznie rozstrzygnięć, nie przyniósł jakichś istotnych ruchów na głównych indeksach. S&P 500 praktycznie gdzieś w okolicach zera, cały tydzień tutaj konsolidacji. W końcówce tygodnia wiele nie brakowało do tego, żeby doszło do jakiegoś wyłamania z tej konsolidacji dołem, ale końcówka sesji, ostatnie kilkadziesiąt minut handlu przyniosły poprawę nastrojów rynkowych, <clears throat> przyniosły także dynamiczny wzrost, odrabianie strat. Ostatecznie dzień kończyliśmy minimalnie tylko nad kreską na S&P 500, było to bodajże 16 setnych procent i ostatecznie tydzień blisko zera. Podobnie wyglądało to na DAX-ie, który to również w trakcie tygodnia radził sobie nieco słabiej, ale udało się te niższe pułapy, które obserwowaliśmy podczas sesji czwartkowej, wybronić. No i ostatecznie również tydzień blisko zera. Lepszy tydzień dla indeksu Nikkei, tutaj 1,5% wzrost i dla wig20, który mimo oddawania części swojego wzrostu właśnie podczas sesji piątkowej, choć nie dużej części w sumie, ostatecznie kończy tydzień blisko 1% na plusie. Był to dobry tydzień dla naszego polskiego indeksu giełdowego. Jeżeli chodzi o ten nowy tydzień, to Kilka ciekawych rzeczy się będzie dziać. No tutaj cały czas oczy inwestorów zwrócone na Wall Street w kontekście potencjalnych problemów, które mogłyby się wydarzyć, gdyby nie doszło do dogadania się stron w kontekście kolejnego podniesienia limitu zadłużenia. Limit zadłużenia od czasów II wojny światowej był podnoszony ponad 100 razy, więc no, ciężko zakładać, że może być inaczej. Natomiast taka ciekawostka, niemal codziennie w mediach pojawia się wypowiedź Janet Yellen, która straszy konsekwencjami, gdyby nie nastąpiło polityczne porozumienie w sprawach kwestii limitu zadłużenia. No i na początku maja pojawiła się informacja o tym, że od 1 czerwca administracji rządowej mogą skończyć się środki. Do 1 czerwca wiele czasu nie zostało, to nieco ponad 2 tygodnie. Natomiast no, nauczeni historią, można by tak powiedzieć, wydaje się, że również tym razem uda się wszystko załatwić tak, żeby gospodarka na tym nie ucierpiała, no i pewnie giełdy również. Ciężko sobie wyobrazić, że nagle tutaj jakieś większe problemy mogą się pojawić. A jeżeli chodzi o ten ostatni tydzień, między innymi kolejny raz Rada Polityki Pieniężnej nie zmieniła stóp procentowych. Utrzymujemy cały czas te same rejony już od kilku dobrych miesięcy. Taka ciekawostka, po ostatnim wystrzale bardzo mocno spadają w ostatnim czasie ceny żywności. Globalne ceny żywności spadły o 20%, oczywiście uśredniając na odpowiednim koszyku dóbr, no i też zestawiając ceny z całego świata. Nie patrzymy tutaj tylko i wyłącznie na to, co dzieje się na polskich targach czy w supermarketach. Natomiast warto dodać, że gdyby spojrzeć tak lokalnie na naszą polską gospodarkę, no to według tutaj danych z Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że artykuły spożywcze podrożały o 20% w ujęciu rokrocznym. To też taka mimo wszystko jest ciekawostka. Natomiast w ujęciu globalnym oczywiście, patrząc na indeks cen żywności, cały czas jesteśmy wysoko, zakładając, że 100 to jest ten nasz punkt bazowy, mamy około 120. No ale mimo wszystko po tym rajdzie, który obserwowaliśmy w momencie wybuchu wojny, no bo też, co by nie mówić, ale niebagatelny wpływ miała sytuacja związana z tym, że to Ukraina była nazywana spichlerzem Europy, między innymi dla niektórych spichlerzem świata, no bo jeżeli Europa jest wyżywiona, no to z drugiej strony też i świat jakoś tam sobie będzie radził, a niekoniecznie będzie musiał rezygnować ze swoich zapasów właśnie, aby wspierać Europę, no bo to też w tym kierunku trzeba byłoby na to patrzeć. Chodzi po prostu o zachowanie pewnego rodzaju równowagi, no i walkę o to, żeby, no już nie będę mówił o głodzie, ale żeby nie było jakiegoś tam właśnie niedożywienia na świecie, no związanego właśnie z tym, że dostawca główny, w przypadku Europy właśnie między innymi to Ukraina, ma lokalne problemy. Tutaj taka ciekawa korelacja. Saudi Aramco, czyli jedna z największych spółek w kontekście <clears throat> kapitalizacji giełdowej na świecie, spółka z Arabii Saudyjskiej, która patrząc właśnie na kapitalizację zajmuje trzecie miejsce za Apple i Microsoftem.
Wzoruje się na PKN Orlen. Oczywiście to tak trochę moglibyśmy sobie tutaj żartobliwie o tym powiedzieć, natomiast spółka planuje wypłacić inwestorom dodatkową dywidendę, która będzie uzależniona od wyników finansowych, a przypomnę, że nie tak dawno PKN Orlen informował o podobnej kwestii, podobną retorykę tutaj przedstawiciele spółki wystosowali. Stała jakby podstawa tej dywidendy, która rok do roku będzie się określony procent zwiększać, plus w ramach wypełnianych celów, osiągania określonych parametrów finansowych, ta dywidenda będzie stopniowo powiększana, więc ona niekoniecznie rok do roku musi być jakby rosnąca, bo może się przydarzyć tak, że na przykład będzie jakiś jeden rok z bardzo wysoką dywidendą, nieporównywalnie wyższą niż, no na przykład może się okazać, że ona będzie rok później, ze względu na bardzo dobry raport finansowy. Natomiast no, to też taka ciekawostka dotycząca też pewnego rodzaju programu motywacyjnego, bo w ten sposób można byłoby ten scenariusz nazwać. A przy okazji tutaj też możecie spojrzeć, jak prezentuje się to lista największych podmiotów na świecie. W czołówce, w czołowej dziesiątce, poza tą firmą Saudi Aramco z Arabii Saudyjskiej, mamy 9 podmiotów ze Stanów Zjednoczonych. Mała zmiana w ostatnim czasie. Nvidia przeskoczyła Berkshire Hathaway zarządzany przez Warrena Buffetta. A jeżeli już mówimy o właśnie Warrenie Buffetcie, niedawno spotkanie akcjonariuszy Berkshire Hathaway miało miejsce. Tam rozmowa na temat kondycji finansowej spółki, no, której myślę, że nie trzeba tutaj jakoś bardzo mocno komentować. Widzimy, jak zachowuje się wykres na przestrzeni ostatnich lat, no i to powinna być odpowiedź na to pytanie. No niemniej jednak tutaj nie jest wykluczone, że ostatecznie Warren Buffett będzie musiał ustąpić ze swojego stanowiska, no bo jednak 93 lata, no to już jest pewne obciążenie, patrząc na średni wiek życia mężczyzn w Polsce, który jest w okolicach 70 bodajże 5 lat, jeżeli dobrze pamiętam, no to tutaj tym bardziej, a dodatkowo Warren Buffett no przecież aktywnie cały czas na rynku działa, więc no to tym bardziej jest jeszcze no jakby pokaz tego, że mamy tę długowieczność, można tak powiedzieć, ale ma to swoje plusy i minusy, no bo tutaj pytanie, jak do tego będą podchodzić w sytuacji, w której na świecie społeczeństwo będzie się starzeć. Ostatecznie no, w tych najbardziej rozwiniętych gospodarkach, patrząc na zestawienie nowych urodzeń, no to też nie prezentuje się ono najlepiej, a nawet gdzieś ostatnio zapoznałem się z danymi, że w Polsce najmniej tych nowych urodzeń od czasu zakończenia bodajże II wojny światowej, więc to też nie są dobre dane. No a dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeżeli społeczeństwo się starzeje, a ludzie starzy przeżywają coraz dłużej, no to jednak trzeba no, w jakimś stopniu tych ludzi, czy to z programów socjalnych, czy właśnie z, nazwijmy to, emerytur, rent, no, utrzymywać i to jest bardzo ważna kwestia. Oczywiście no, w tym nie ma nic złego, medycyna idzie do przodu, więc podejrzewam, że ja mam 30 lat, jak już dojdzie, o ile dożyję do starości, no to może i 100 lat uda się przeżyć, no, więc no, siłą rzeczy tak to działa, pewne zagrożenia oddalamy od siebie coraz to mocniej i bronimy organizm nie tylko w formie naturalnej, ale także w formie dodatkowej przez różne suplementy, leki. Niemniej jednak, no to też będzie w przyszłości determinować pewne zmiany systemu finansowego, no bo tutaj pewne rzeczy się po prostu zmienią i no, na to też trzeba będzie gdzieś w przyszłości zwracać uwagę. Natomiast tutaj od razu się pojawia pytanie, co w sytuacji właśnie ustąpienia Warrena Buffetta na akcjach Berkshire Hathaway może się wydarzyć. Ja nie byłbym jakimś tutaj optymistą, bo ten pierwszy rzut może być raczej negatywny, może to być nawet spory spadek ze względu na to, że no, to osoba, którą zna cały świat, osoba, która jest no, najbardziej chyba związana ze swoim podmiotem, powiązywana ze swoim podmiotem, może jeszcze Elona Muska byśmy tutaj zakwalifikowali, no bo no, gdybyśmy mieli tak w Polsce sobie zrobić ankietę na temat największych spółek, no i właśnie byłyby pytania o te osoby najważniejsze w tych spółkach, no to niekoniecznie udawałoby się ankietowanym odpowiedzieć poprawnie, no a tutaj no myślę, że to może być lokalny problem i też ewentualna możliwość rozegrania pozycji short w sytuacji, w której no już takie informacje o tym, można powiedzieć, zejściu ze stanowiska by się pojawiały i byłyby ewentualnie też potwierdzone, nie tylko dochodziłoby do spekulacji. Inflacja w Stanach Zjednoczonych ledwo drgnęła, niemniej konsensus zakładał 5,0 wzrost rok do roku, dane pokazały 4,9, co jest informacją dobrą. Tu jeszcze informacja o cenach paliw, hamowanie inflacji w Czechach gwałtowne, oby tak samo było w Polsce. Z takich jeszcze ciekawostek Bank Anglii kolejny raz podniósł stopę procentową, 12 raz z rzędu, 25 punktów bazowych, zbliżamy się do 5%. I jeszcze na koniec jeden ciekawy wykres, mianowicie dotyczący liczby bankructw konsumentów. I tutaj te dane pokazują, że kwiecień 2023 przyniósł 1510 bankructw konsumentów, natomiast przed rokiem, oczywiście tutaj mówimy o Polsce, przed rokiem w tym samym miesiącu było tych bankructw 1126, ale no, kwiecień nie wypadł wcale źle. Natomiast patrząc też na poprzednie miesiące, marzec, luty, styczeń i zestawiając je z marcem, lutym, styczniem 2022, no to tutaj te dane prezentowały się również bardzo, ale to bardzo źle, co pokazuje, że no, te problemy są po prostu widoczne. Jeżeli chodzi o nowy tydzień, bo do tego też już możemy powoli przechodzić, zobaczmy, jak będzie się prezentować kalendarium. Poniedziałek to dzień, gdzie to kalendarium raczej nie będzie mocno wypełnione. Będzie indeks produkcyjny Empire State ze Stanów Zjednoczonych o 14:30, dane z Australii, Japonii, Kanady. No ale jedynie tutaj w zasadzie inflacja PPI wygląda interesująco w mojej opinii właśnie z Japonii. O 1:50 czasu polskiego w nocy te dane będą opublikowane. Wtorek z kolei To PKB z Węgier, Słowacji, to będzie taki tydzień PKB, można tak powiedzieć, a także ważne dane ze Stanów Zjednoczonych między 14:30 a 16 będą publikowane, między innymi sprzedaż detaliczna czy choćby produkcja przemysłowa. W środę poznamy poziom PKB Japonii, ale także poziom PKB Polski. Poprzednio mieliśmy 2% w ujęciu rokrocznym, dane za poprzedni kwartał. Zobaczymy, jak w tym kwartale będzie. No nie spodziewamy się tutaj raczej wzrostu. Pytanie, do jakiego pułapu PKB spadnie. No i znaczy inaczej, wzrost utrzymamy, tylko w ujęciu kwartał do kwartału no raczej będzie po prostu spadek i będzie to wzrost no, niższy rokrocznie niż zestawiając poprzedni kwartał z no, tym samym, ale z 12 miesięcy wcześniej. Będziemy mieć także ciekawe dane ze Stanów Zjednoczonych, rozpoczęcia budowy domów i pozwolenia na budowę. Czwartek to z kolei znowu dane ciekawe ze Stanów, indeks Fed z Filadelfii, sprzedaż domów na rynku wtórnym, indeks wskaźników wyprzedzających, poznamy także indeks cen nowych domów z Kanady, no i stopę procentową Meksyku i Filipin. I w piątek, jak na razie tutaj kalendarium nie jest specjalnie wypełnione, ale to jeszcze się zmieni. Szwecja, poziom wykorzystania mocy produkcyjnych i produkcja przemysłowa Szwajcarii, obydwa odczyty bezpośrednio przed dziewiątą, przed rozpoczęciem jeszcze sesji na parkietach giełdowych. Jeżeli chodzi o ten ostatni tydzień, tak jak powiedziałem, na rynkach jakoś specjalnie dużo się nie działo, chociaż lokalnie zmienność się na wybranych instrumentach finansowych pojawiała. Między innymi spore ruchy na walutach obserwowaliśmy, spore ruchy na Bitcoinie także w końcówce tygodnia, ale do tego za moment przejdziemy. Natomiast zobaczmy, co słychać na S&P 500, tylko tutaj jeszcze <clears throat> ponownie się połączymy i zaraz wszystko powinno działać. S&P wrzucam już na wykres i sprawdzamy, jak wygląda sytuacja. O, i tutaj sobie włączmy wykres. Ok, już wszystko działa. Oczywiście jesteśmy na platformie partnera tego cotygodniowego nagrania, czyli <clears throat> na platformie EXANTE. Zachęcam do sprawdzenia oferty, bo w mojej opinii, no tutaj, jak nie tutaj, to gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. No te ostatnie dni, ostatnie tygodnie, mimo że no, niby kierunek jest widoczny, bo jesteśmy w ruchu wzrostowym i testujemy lokalne szczyty, cały czas jeszcze nie dały nam tej ostatecznej odpowiedzi rynku na to, że to wzrosty będą w krótkim terminie nas tutaj obowiązywać. Mimo że wygląda na to, że nastawienie jest ewidentnie prowzrostowe, no to cały czas jest bardzo dużo tych potencjalnych problemów, jak choćby kwestia sektora bankowego, kwestia zadłużenia w Stanach Zjednoczonych, no i też warto, lepkiej inflacji, i warto też powiedzieć o tym, że pytanie, czy nie dochodzi teraz do takiego społecznego, można powiedzieć, przekonania, że jeżeli wcześniej było źle i wzrosty były obecne, i spadki były obecne na rynkach, kiedy właśnie problemy były z sektorem bankowym w Stanach Zjednoczonych, SV Bank, First Republic Bank, teraz PacWest, Ale no, jednak te spadki na rynku były widoczne, natomiast później rynek szybko odrobił straty. I czy teraz nie dochodzi do takiego podejścia, że no skoro wtedy wyciągnęliśmy, odrobiliśmy, no to teraz w ogóle nie ma co zakładać złego scenariusza, bo nawet jak coś złego się wydarzy, to rynek i tak wróci, no to nie ma sensu zamykać akcji na pułapach wysokich, bo po prostu później kurs nam odjedzie, ewentualnie w górę i docelowo to i tak nie ma po prostu żadnego sensu. Natomiast to też jest pewnego rodzaju pułapka, dlatego że należy mieć na uwadze, ja to też zawsze powtarzam przy okazji różnych nagrań webinarów, że historyczne wyniki, historyczne zachowanie rynku na podstawie pewnych uwarunkowań gospodarczych nie stanowi gwarancji, że to teraźniejsze i przyszłe zachowanie rynku będzie podobne i będziemy mogli pewne rzeczy gdzieś tam próbować sobie przekładać na to, co tu i teraz i szukać jakichś korelacji. Owszem, bardzo często zdarza się, że te korelacje występują i że analiza tego, co działo się w przeszłości przy okazji danych danych, o tak można powiedzieć, jest ważna. Niemniej jednak pamiętajmy o tym, że to nie zawsze musi tak być. S&P cały czas z możliwością ruchu gdzieś w kierunku 4200 punktów w okolicy oporu. Tu oczywiście mamy kontrakty, natomiast sam indeks no, nieco bliżej gdzieś tam tego pułapu jest. Cały czas czekamy właśnie na ten właściwy ruch. No dzisiaj próbowaliśmy, niemniej, znaczy dzisiaj, wczoraj w zasadzie, bo nagrywam ten program w sobotę, próbowaliśmy, natomiast S&P zatrzymał się na poziomie 424, no i czekamy, jak to dalej będzie wyglądać. Cały czas około 1-2% poniżej 4200 się utrzymujemy. 4200 to taki najbliższy, no powiedzmy opór średniej siły, a mocniejszy gdzieś w okolicach 4270. No i tak jak w ostatnim tygodniu celem były wzrost i 4200, no to tak jako, że teraz tydzień na zero i no nic się specjalnie nie zmieniło, no to ponawiamy tutaj te, można powiedzieć, spekulacje dotyczące przyszłego zachowania kursu i zakładamy możliwość wzrostu właśnie na indeksach w Stanach Zjednoczonych, no gdzieś w okolice 4200, 4, może 250 na S&P 500. To wyciąganie też z końcówki tygodnia daje nadzieję na to, że no właśnie shorty były zamykane, może longi otwierane przed nowym tygodniem, co daje szansę na kontynuację ruchu na północ od początku nowego tygodnia, rozpoczynającego się 15 maja, dokładnie w połowie tego miesiąca, który w teorii statystycznie wcale najlepszy dla rynku akcji nie jest. Microsoft z dobrą postawą, chociaż wypadkowa z ostatniego tygodnia blisko zera, nieznacznie na plusie. Niemniej jednak cały czas jesteśmy bardzo wysoko, bez większej korekty. Kurs dobrnął do 300, prawie 10 dolarów za jedną akcję, a wzrost rozpoczynał się z 212, więc to Przecież jest 45% ruchu na tej jednej z największych spółek na świecie. Oczywiście opory kluczowe nieco wyżej, bo tutaj inwestorzy tutaj nawet zakładają możliwość ruchu gdzieś w okolice 350 dolarów. No niemniej jednak jakieś cofnięcie w okolice 300, może 290 wcale by nie zaszkodziło. Podobnie jak tutaj choćby gdzieś w końcówce kwietnia to cofnięcie i korekta z 292 do 276 miało miejsce, bo po prostu później nieco łatwiej o wzrosty. Zobaczmy, co słychać na indeksie Nikkei, indeksie japońskim. Tak jak widzieliśmy, podsumowanie ten tydzień całkiem niezły dla indeksu. No i też widzimy to na wykresie, już prawie 29 500 punktów mamy na kursie. No i jesteśmy najwyżej od no mniej więcej stycznia 2022, a więc to kilkanaście miesięcy, prawie 20 miesięcy można powiedzieć, a tutaj indeks radzi sobie najlepiej w tym czasie. Oczywiście no to też jest kolejny ważny opór, bo tak jak już z tą okolicą 28, 28 500 sobie poradziliśmy, no to okolica 29 500 jest kolejnym oporem, ostatnim wydaje się w drodze do lokalnych szczytów w okolicach 31 tysięcy punktów. Zobaczymy, jak kurs się zachowa gdzieś tam w tych rejonach. Niemniej jednak gospodarka japońska radzi sobie całkiem dobrze. Giełda również, będzie kilka ważnych odczytów, więc trzeba będzie je przeanalizować, ale no, gdybyśmy mieli zestawiać te dwie największe gospodarki z Azji, no czy może nie największe, bo tutaj Japonia byłaby pewnie gdzieś na trzecim miejscu, no a w czołówce Indie i Chiny jednak, no to jednak patrząc już stricte na rynki, Shanghai Composite, chiński indeks zdecydowanie słabszy od indeksu Nikkei, który cały czas z perspektywami prowzrostowymi, ten kierunek 30 tysięcy plus jak najbardziej uważam, że trzeba mieć gdzieś z tyłu głowy. Jeżeli chodzi o kolejny indeks, zobaczmy teraz na <clears throat> niemiecki DAX. Tutaj tydzień, który nic nie zmienił, nic nie wniósł. Jedyne co wniósł, to to, że nieznaczna korekta już za nami. Korekta, która no, zawsze jest potrzebna, jeżeli z wzrostami robią się problemy, bo nieco, można powiedzieć, zmienia się kapitał na akcjach. Ci, którzy ostatecznie zyski chcieli zrealizować, no to już w dużej mierze te zyski mogli zrealizować. Cały czas oczywiście można byłoby zadawać sobie pytanie, czy ten ruch tutaj horyzontalny, który obserwujemy w zasadzie od połowy kwietnia, to konsolidacja czy dystrybucja? No bo <clears throat> równie dobrze ktoś może powiedzieć, że to celowe utrzymywanie na wysokich poziomach <clears throat> tych dużych graczy, którzy wiedzą, że potężne problemy przed rynkami, po to, aby pozbyć się swoich akcji, pozbyć się swoich pozycji długich, no i dopiero wtedy przyjdzie pora na spadki. Niemniej jednak to jest troszeczkę sytuacja w mojej opinii inna, bo cały czas jesteśmy tutaj bardzo wysoko i dodatkowo te wysokie pułapy osiągamy przy no, takim raczej negatywnym cały czas jeszcze aspekcie związanym z Europejskim Bankiem Centralnym, z ostatnią podwyżką stóp procentowych o 25 punktów bazowych i możliwymi kolejnymi, a zatem no jeżeli przy takich uwarunkowaniach rynkowych jest tak dobrze, no to jeżeli te uwarunkowania zmienią się in plus, czyli na przykład poznamy horyzont tych podwyżek i moment ich zakończenia, no to sytuacja wtedy tym bardziej jeszcze powinna się tutaj poprawić. Cały czas 16 300 w grze jako ten poziom właśnie ATH do przetestowania, dzieli nas od niego około 2%, 2% z kawałkiem właśnie na tym indeksie. Zobaczmy na polski WIG20, 1940 kilka punktów, no plus minus 40 chyba dokładnie mieliśmy na zamknięciu sesji piątkowej. Oczywiście warto dodać, że to jedno z najwyższych zamknięć sesji w ostatnim czasie, ze względu na to, że jednak problemy się pojawiały, ilekroć dochodziliśmy po 1950, przychodziła pora na cofnięcie i szybkie, dynamiczne oddawanie tych wzrostów. Ta piątkowa sesja no jednak wyglądała bardzo dobrze, udało się te wysokie pułapy utrzymać, co daje nadzieję na to, że może w końcu przychodzi czas na kontynuację, na ruch wzrostowy, no i próbę wybicia 1950 i ruchu na ten bardzo długo wyczekiwany przez rynek poziom 2000 punktów. Niemniej jednak jeszcze raz przypomnę, że w połowie czerwca będzie mieć miejsce decyzja TSUE w sprawie no i z jednej strony właśnie klientów, i z drugiej strony banków w kontekście kredytów właśnie frankowych też. I w mojej opinii to może być pewien problem dla sektora bankowego, który teraz jeszcze radzi sobie dobrze, ale no jeżeli właśnie byłaby decyzja to niekorzystna dla sektora bankowego, jeżeli będzie neutralna lub taka, którą rynek zakłada, no to pół biedy, ale jeżeli byłaby ostatecznie z pewnych przyczyn, powodów negatywna, no to tutaj trzeba uważać także na sam wig20, ze względu na to, że banki stanowią około 30% udziału wpływu na ten indeks, więc problem sektora bankowego będzie rodził problemy także dla indeksu wig20. Bez banków nie ma hossy, bez banków wig20 2000 punktów nie pokona. Zobaczmy LPP jako jedną ze spółek z polskiego rynku. Już wrzucam na wykres. Gigant odzieżowy radzi sobie całkiem dobrze. 13 tysięcy zaatakowaliśmy, 13 tysięcy złotych za jedną akcję podczas sesji piątkowej. Dawno tak wysoko na zamknięciu nie byliśmy, no bo tak cofając się w historii, no to byliśmy tutaj dopiero no, ponad rok temu w trakcie tych mocnych spadków związanych z wybuchem wojny, kiedy kurs no, najpierw jeszcze w ramach technicznej korekty, a później już w ramach tych uwarunkowań gospodarczych ze względu na problem na Ukrainie spadał z historycznych szczytów powyżej 19 tysięcy złotych do 7400. W tej chwili pewne rzeczy są odbudowywane, natomiast ten ruch wzrostowy wygląda lepiej od tego poprzedniego ze stycznia, dlatego że tutaj przynajmniej na szczytach się udało przez jakiś czas zatrzymać, co może sugerować, że to jeszcze nie koniec wzrostów i czekamy na kolejne sesje wzrostowe z umocnieniem na akcjach LPP. Na Bitcoinie sytuacja się znacząco pogorszyła, nawet wyłamanie niemałe obserwowaliśmy w ostatnim czasie. Kurs wyłamał poziom 26 tysięcy dolarów, natomiast cały czas jeszcze właśnie to okolice 26 500, 27 to lokalne wsparcie, do którego jest nam wcale niedaleko, nawet mniej więcej na tym wsparciu w tej chwili się znajdujemy, więc można powiedzieć, że zostało ono jeszcze wybronione, a zatem cały czas tutaj jeszcze możemy mieć nadzieję na to, że do 30 tysięcy złotych w krótkim czasie będziemy wracać. Wydaje się, że takie właśnie rozstrzygnięcie, jak to mocniejsze cofnięcie, odejście na wsparciu może sugerować właśnie, że jakby ta panika często wyznacza lokalny dołek przed ruchem powrotnym. I tutaj na ten moment nie ma podstaw, biorąc pod uwagę, że szybko kurs został wyciągnięty, do tego, żeby zakładać, że będzie inaczej. Zakładamy, że właśnie to takie wyciągnięcie i ewentualny powrót do wzrostu w okolicy 30 tysięcy złotych, 30 tysięcy dolarów oczywiście może się pojawić na Ethereum. Sytuacja analogiczna, również jesteśmy tutaj na wsparciu i również cały czas ważne jest to, żeby okolicę 1800 dolarów bronić. Jeżeli ta sztuka się uda, no to wydaje się, że możemy być nastawieni raczej pozytywnie i nawet w krótkim terminie możemy szukać szans na ruch w kierunku 2000 dolarów. Bardzo dziękuję, drodzy widzowie, za przesłuchanie materiału, a my słyszymy się oczywiście w materiale podobnym już za tydzień, znowu w weekend, gdzie spojrzymy na wydarzenia z ostatniego tygodnia, ciekawe kilka wykresów i po drodze jeszcze kalendarium ekonomiczne na kolejny nowy tydzień, wtedy to już będzie końcówka maja. Życzę udanego weekendu, no i do usłyszenia.